Makijaż jedną kosmetyczką i szybkie, proste rozwiązania, które wykonasz nawet jeżeli nie jesteś mistrzem wizażu, bo właśnie to znajdziesz na tej stronie. Proste, szybkie makijaże użytkowe, makijaże, które poprawią Twój dzień, sprawią, że dodasz sobie mocy i będziesz z innym podejściem sięgała po wyzwania każdego dnia. I do tego chcę Cię zainspirować, żebyś znalazła dla siebie 10 minut o poranku i wykonała taki makijaż, który zostanie z Tobą przez cały dzień i który sprawi, że poczujesz się zupełnie inaczej. Dzisiaj makijaż jedną kosmetyczką z szybkim instruktażem, jak konturować buzię, jak nadać jej trójwymiarowość, jak wyszczuplić, unieść, schować, uwypuklić, co trzeba. I w tym celu użyjemy różu, rozświetlacza i bronzera. Zaczynając od bronzera, wszystko to nakładamy jednym pędzelkiem, magiczny pędzel 3D, który czyni różnicę, który daje nam tę magię makijażu szybkiego, lekkiego, użytkowego, na której nam zależy. I nakładamy najpierw na wewnętrznej części pędzla bronzer, który w delikatny sposób rozcieramy na kości policzkowej. To są minerały. Lubią, kiedy się nimi pokręci, kiedy blendujemy je w naszą skórę. Rozkładają się jak masełko na przygotowanej podkładem i pudrem jedwabistym skórze. Dodałam odrobiny bazy pod podkład po to, żeby dodać jeszcze większej trwałości temu makijażowi. Gwarantuję Ci, że niezależnie od tego, jakie wyzwania każdego dnia przed Tobą, ten makijaż zostanie z Tobą na cały dzień. I kiedy zaznaczymy kości policzkowe, rozświetlimy nieco nos, łuk kupidyna, czas sięgnąć po kredkę i tusz do brwi. No i to jest szybki sposób na to, żeby wykonać czy zaznaczyć ramę naszej twarzy w domowych warunkach, zwłaszcza u tych z Was, które mają kłopot z tym, że henna schodzi z Waszych brwi bardzo szybko, a nie chcecie decydować się na makijaż permanentny, to jest rozwiązanie dla Was. No i sięgamy po paletkę. Paletka zawiera w sobie róż, rozświetlacz, bronzer i trzy cienie, które wykonają cały nasz makijaż. Dzisiaj jako bazę użyłam sztyft rozświetlający, którym nie tylko rozświetliłam policzek, ale również powieki. Na to odrobina cienia Biscotti, tego bazowego, no i dzięki temu cień w odcieniu przybrudzonego różu, który nakładam na całą powiekę ruchomą i na powiekę opadającą, czy zaznaczając, chowając powiekę opadającą.
Tak żeby ten cień był widoczny, nawet jeśli właśnie jesteś właścicielką powieki opadającej, ale patrząc na wprost, Ty musisz zobaczyć ten cień, więc nie bój się zaznaczyć nieco wyżej swojego oka, to będzie wyglądało dobrze. Gwarantuję Ci, jeśli użyjesz dobrej jakości cieni, a przy okazji będziesz cieszyła się naprawdę ładnym makijażem przy niewielkim nakładzie pracy. Dodaję rozświetlenie i tutaj możesz użyć rozświetlacza, który nałożyłaś na policzek. Możesz też sięgnąć po cień w połysku, ulubiony cień w połysku, na przykład w odcieniu różowego złota. I w zewnętrznym kąciku ciemny fiolet, który pięknie gra z naszym różem i który doda głębi spojrzeniu. Przy okazji zaznaczymy tym cieniem również dolną powiekę, sprawiając, że powiększymy nasze oko. Tych kilka wskazówek sprawdza się fenomenalnie w makijażu dziennym. Kiedy chcemy mieć taki makijaż, który nie do końca jest lekkim makijażem. Ten makijaż jest widoczny, ten cień czyni różnicę i sprawia, że wyglądamy, jakbyśmy miały pojęcie, a zauważ, że naprawdę wykonuję proste ruchy i używam tak naprawdę dwóch pędzelków do tego makijażu. Ale ważne, żeby to były wysokiej jakości pędzle, które zrobią za nas całą pracę, bo jeżeli frustrujesz się w tej chwili, że coś nie wychodzi, że cienie nie nakładają się tak, jak tego oczekujesz, to prawdopodobnie jest to wina nie tylko słabej jakości cieni, ale również aplikatorów. One są bardzo ważne w makijażu. Włożyłam do mini paletki te cienie, których użyłam, dodając właśnie cień biscotti, odcień przybrudzonego różu, różowego złota w połysku i ciemnego fioletu, po to, żebyś mogła zobaczyć, że nie tylko paletka Perfect, ta nasza ulubiona, sprawdza się genialnie, kiedy wkładamy do niej trzy cienie, ale możemy też posiłkować się drugą mini paletką z czterema cieniami, które sprawią, że nasze oko będzie wyglądało pięknie. Zostaw komentarz kosmetyczkę, jeśli potrzebujesz takiego zestawu produktów, które umilą każdy Twój dzień i usprawnią Twoje poranki.